Kilka dni temu premierę miało Boom Revenge Simulator, czyli wulgarny symulator Menela. Jeżeli chcecie też tą gierkę przetestować, to zostawcie obserwację i napiszcie w komentarzach daj klucz, a ja ci taki kluczyk mogę podarować. Geneza tej gry jest taka, że jesteśmy królem dzielnicy, ale pewnego dnia wracamy do domu i nakrywamy swoją żonę na zdradzie z Denisem, czyli osiedlowym wataszką. Chcemy temu zaradzić, ale jest on zbyt silny i nas nokautuje. Pewnego dnia budzimy się w szpitalu z papierami rozwodowymi, a po sześciu miesiącach spędzonych na ulicy jesteśmy uzależnieni od alkoholu i narkotyków i zostajemy z niczym. Żeby funkcjonować w tej grze, musimy dbać o odpowiedni poziom zaspokojenia swojego głodu nałogowego. Oprócz specjalnych doznań, środki odurzające pozwolą zachować kontrolę nad postacią, bo inaczej doświadczy on efektu odstawienia. Żeby móc kupować narkotyki i alkohol, będziemy musieli w tej grze zbierać butelki, żebrać, kraść, oszukiwać i szukać innych sposobów na zarobek. Mapa jest podzielona na specjalne frakcje, które różnią się swoimi ekipami. Musimy pokonać ich bossa, żeby zyskać szacunek i przejąć ludzi. Można grać tutaj w czteroosobowym koopie ze znajomymi. Można się tutaj pobawić. Jeżeli chcecie też przetestować ten tytuł, no to oczywiście dajcie znać w komentarzach, a ja wam taki kluczyk podaruję. Mam kilka kluczyków, jestem w stanie załatwić też od twórców kilka kluczyków, więc jeżeli będzie duże zainteresowanie, to wam parę tych gierek rozdam.